Roboty drogowe przy zmodernizowanych wiaduktach na ulicy Powstańców Styczniowych oraz przy ulicy Zbożowej zostały zakończone i wznowiono już przejazd pod tymi obiektami. Na ulicy dwudziestego dziewiątego listopada gotowa jest jezdnia, do wykonania pozostało oznakowanie i chodniki. Niebawem będzie otwarta droga pod wiaduktem, co przewidziane jest w ciągu najbliższych dni września. Na ulicy Kadłubek finał robót przy wiadukcie planowany jest na koniec przyszłego miesiąca. Przy ulicy Krakowskiej roboty drogowe pod zmodernizowanym wiaduktem planowane są wstępnie pod koniec września. Rozpoczęcie prac warunkowane jest otwarciem dla ruchu kołowego ulicy dwudziestego dziewiątego listopada oraz zakończeniem inwestycji prowadzonej przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. To inwestycja związana z remontem ulicy Trzebińskiej i ulicy Krakowskiej, którymi prowadzona jest droga krajowa numer siedemdziesiąt dziewięć. W bieżącym roku planowana jest również realizacja dwóch ostatnich wiaduktów w Chrzanowie, które są w zakresie inwestycji P K P Polskich Linii Kolejowych na trasie Trzebinia-Oświęcim. To obiekty przy ulicy Siennej i ulicy Krasickiego.